Mój uśmiech nieszczery, nie łudź się, patrzę śmiało. Skąd? Gdy raczej mi przystało do ziemi przykuć wzrok. Nie wierz temu. To maniery zwykłe, kłamstwo co krok. Myśmy tak się z nimi zżyli, że nam zdaje się konieczne i daremno kto się sili być sobą, to zbyteczne. Czy zechce mi kto tłumaczyć? Nie rozumiem, co ma znaczyć. Ja nie zdaję sobie sprawy z tego drżenia, z tej obawy, co obsiadła moją pierś, co wstrzymuje serca bicie, żywsze, co mi każe kryć uczucia święte ognia, wyśmiewa swobodną myśl, zapał, marzenia dziecinne, jak lilie, białe niewinne. Pognie, połamie, podepcze. Rozpaczną myśl szyderczo w ucho szepcze. Otuchę mi odbiera, że nie wiem, czy potrafię żyć nieskalany. Poniewiera wszystko, com ukochał wprzód. Rozwiewa w mgły, nieubłagany. Wątpiem sięga tam, gdzie świecisz ty, nadziei słońce, a w oczy rzuca brud, podłości pełne czary. Każe mi pić, z mej duszy chce ofiary, każe mi żyć. Gdzież obrońcy? Czy zechce mi kto tłumaczyć? Bo ja nie wiem, co ma znaczyć, że mnie serce boli. Tęsknię, w oczach łzy, wszak nie może być inaczej. Nigdym lepszej nie znał doli. Czemuż za czym tęskno mi? Pierś jak harfa rozstrojona, ze słabych skuta stron, gdy chcę dobyć silny ton, każda strona się rwie i krwawi się.